Witam wszystkich kolegów off- off-gridowców. Musicie, tak chciałem zwrócić uwagę na taką jedną rzecz, którą musicie stuprocentowo pamiętać, żeby nie patrzeć tylko na bieżące zużycie, na przykład tutaj na przykład jak wam wyświetla woltaż, ile, ile macie aktualny prąd z akumulatorów. Na przykład tych dwóch, ja w tym przypadku mam przetworniczkę pod te dwa. Nie patrzeć tylko i wyłącznie, nie sugerować się tym, ponieważ potem woltaż rośnie. Jeśli obciążenie ob-, y, odepniemy, woltaż wzrośnie. Więc doimy, musimy sobie wyczuć sytuację, w którym na przykład, nie wiem, tu aktualnie na przykład pokazuje mi dwadzieścia woltów, a ja jeszcze mam po dwanaście na akumulatora, jak ode-, odepnę obciążenie i on się potem zwiększa. Na przykład widzicie tutaj, on był dojony cztery godziny sto pięćdziesięciowatowym prądem, yy, pro, yy, na, na sto pięćdziesięciowatowym obciążeniem, proszę bardzo, a tutaj ile mamy na tym drugim akumulatorku? Dalej jest, widzicie, jedenaście dziewięć, także nie sugerować się tylko